Znajdujemy się właśnie na basenie krytym w Andrychowie i z nami Agata Mrajca z Miejskiego Ośrodka Sportu, Kultury i Turystyki. Dobrze powiedziałem?
Tak, jak najbardziej. Witam, dzień dobry.
Pani Agato, co Moskit przygotował na ten nowy rok szkolny dla mieszkańców Andrychowa?
E, witam, dzień dobry. E, wakacje już za nami, e, basen ma się bardzo dobrze. E, jest otwarty codziennie w godzinach od szóstej piętnaście do dwudziestej pierwszej czterdzieści, także zapraszamy serdecznie wszystkich e, mieszkańców e, odwiedzających naszą gminę, gości. Kryty basen e, oferuje swoim e, klientom nieckę sportową, e, która składa się z sześciu torów, z czego dwa tory wyposażone są w ruchome dno z możliwością podnoszenia od metra osiemdziesięciu do poziomu zero. Tuż obok basenu sportowego znajduje się niecka rekreacyjna, w której też również są tory rekreacyjne z, z, o głębokości metr dwadzieścia m. A tuż obok basen rekreacyjny z gejzerem, z hydromasażem, z leżankami wodnymi. Dopełnieniem strefy relaksu jest jacuzzi oraz strefa saun, w której jest, która jest wyposażona w, w saunę suchą i saunę mokrą. Oczywiście nie zapominamy o naszych milusińskich, dla których przygotowany czeka oczywiście dla nich brodzik bezpieczny, urozmaicony oraz zjeżdżalnia podświetlana Anakonda, która mierzy ponad sześćdziesiąt trzy metry długości, także frajda dla tych nieco starszych dzieci jak najbardziej i nie tylko, bo dorośli też lubią się dobrze bawić przecież, prawda? Dla wszystkich Państwa, którzy lubią poruszać się w wodzie, zapraszamy na zajęcia aquaerobik, które prowadzone są przez naszego doskonałego instruktora, panią Młocek. Zajęcia odbywają się od ponie- w poniedziałki, w czwartki w godzinach od dziewiętnastej do dziewiętnastej czterdzieści pięć, a w środy w godzinach porannych od ósmej do ósmej czterdzieści pięć. Zapisy oczywiście w kasie basenu. Na basenie krytym również znajduje się strefa fitness. Mamy zamiar wznowić zajęcia zumby, także wszystkich zainteresowanych serdecznie zapraszamy. Proszę śledzić nasze media społecznościowe. Tam podajemy wszystkie informacje na bieżąco, Facebooka. No i co jeszcze? A dla wszystkich tych, którzy po rozpoczęciu nowego roku szkolnego chcą podjąć nowe wyzwania, zapraszamy do naszych szkółek e, pływackich, z którymi współpracujemy, jest ich siedem. E, zapraszamy na naszą stronę internetową w w w kropka moskit kropka moskit myślnik andrychow kropka e u. Tam wszystkie szczegóły są podane, wszelkie informacje już trzeba uzgadniać ze szkółkami, także serdecznie zapraszamy.